Bo każdy woli trzymać swoje emocje pod maską. Może by było lepiej, ale thanks ChatGPT, myślę. Ale, ale że podobnie w tym, a w tym przypadku to też Julia zaczęła swoje przemówienie z pytaniem, żeby już mieć tę spójność z publicznością i żeby z nami nawiązać ten kontakt. Że kto z nas nie lubi balu a, maskaradowego? Ja jeszcze nie byłem na takim balu, ale że też taki mam cel, a żeby mógł powiedzieć tak. Ale to też przyszło dalej, że to była cała metafora, że czy ten bal i czy te maski to też nie jest metafora na życie. Że pokazujemy inną stronę siebie, co nie jest nasz, autenty-, a, nasz autentyczny a, sobie. Że it's not our authentic selves. Ogólnie, co bardzo mocne było w twojej mowie, jest też struktura, że te trzy opowieści. Um, gimnazjum, liceum i też opowieść o prawojazdach. I przynajmniej też, co najbardziej było ważniejsze w twojej mowie, jest ten autentyczny punkt, że to ciągle podkreślałaś te połączenie, że ty chcesz być jak najbardziej autentyczna. I to też wyszło najbardziej w twoim a, podsumowaniu, że mogłaś podkręcić humor, mogłaś zrobić to i tamto, mogłaś założyć tą maskę, ale to też nie jest auton-, to też nie jesteś autentyczna ty. To wolisz to zrobić i to przynajmniej było najbardziej ważne. Z tego, co można przy, a, poprawić, jest ciężko się przy, przyczepić, ale jak mogę dać jakąś poradę, to miałeś parę postaci w tej opowieści, a nauczycielkę. To użyłaś ten sam styl głosu tak podobnie. Może taki inny, albo taki głos, może jest taka stara pani może być, może taki. I też koleżanki um, mogły mieć jakieś inne włosy, albo przynajmniej taką grę. I przynajmniej widziałem, że bardzo blisko było do przekroczenia czasu. I troszeczkę to napisałem, ale że zdążyłaś się, ale co zauważyłem jest w czasie mowy. Na koniec drugiej tej opowie- pierwszej opowieści mówiłaś, że to była maska, co powiedziałaś, pokazałaś dla nauczycielki. I powiedziałeś, też tak, tak, tak to robię dla pracy. I to też robię do pracy i potem idziesz do następnej opowieści. To jakby nie miało, że to jakby dziwnie weszło w tej opowieści. Myślę, że może to by było lepiej na podsumowaniu. Bo to by było, że opowieść na, w, a, w gimnazjum, potem połączyć, że parę lat później też musiałem założyć maskę w liceum. Um, I potem na końcu my każdy, za, każdy zakłada taką maskę, czasami nawet w pracy. Chcemy więcej pracować. Ale ogólnie fantastyczna mowa, fantastyczny icebreaker. Dobrze Cię znowu poznać i a, nie mogę się doczekać do następnych mów.